Jak to możliwe, że dwie formacje wojskowe w jednej armii mogły budzić aż tak skrajne emocje? Husaria, symbol honoru, potęgi i niezłomności, kontra Lisowczycy, najemnicy o reputacji jeźdźców apokalipsy. Jedni byli niepokonanymi mistrzami szarży, drudzy zasłynęli z brutalnych rajdów i taktyki bezwzględnej wojny partyzanckiej. Ale kto naprawdę był lepszy na polu bitwy? Kto zasłużył na miejsce w legendach? Ten film otwiera przed tobą pełen dramatyzmu obraz walk i odkrywa momenty, które uczyniły z husarzy i lisowczyków postaci niemal mityczne. Kiedy wyobrażamy sobie czasy największej świetności Rzeczypospolitej obojga narodów, w pamięci od razu stają skrzydlaci husarze i niesławnymi najemnikami zwani lisowczykami. Obie te formacje budziły grozę wśród wrogów i zapisały się złotymi zgłoskami na kartach historii Europy. Jednak co właściwie różniło te dwa oddziały? Która z formacji była lepsza, jeśli można w ogóle oceniać to w kategoriach prostej rywalizacji? Przyjrzyjmy się szczegółowo, co każda z nich osiągnęła i czym zasłynęła na polu bitwy. Husaria, czyli ciężka jazda Rzeczypospolitej, była uważana za jedną z najlepszych jednostek kawaleryjskich w historii. Początki tej formacji sięgają piętnastego wieku, jednak prawdziwy rozkwit przypadł na wiek siedemnasty, kiedy to husaria była uważana za wręcz niepokonaną. Jej taktyka opierała się głównie na zmasowanych szarżach, które wprowadzały zamęt w szeregach przeciwnika, pozwalając stosunkowo niewielkim siłom pokonać nawet kilkukrotnie liczniejszego wroga. Husarze byli znakomicie uzbrojeni. Korzystali z charakterystycznych kopii, długich na cztery do sześciu metrów, które miały ogromną siłę przebicia. Do tego dochodziła imponująca zbroja oraz charakterystyczne skrzydła przymocowane do pleców jeźdźców, które miały odstraszać konie przeciwników oraz sprawiać wrażenie większej liczby wojowników. Największymi triumfami husarii były między innymi bitwa pod Kircholmem w tysiąc sześćset piątym roku, gdzie dzięki ich brawurze i kunsztowi wojskowemu udało się rozbić liczniejszą armię szwedzką. W bitwie pod Kłuszynem w roku tysiąc sześćset dziesiątym husaria pod wodzą hetmana Stanisława Żółkiewskiego ponownie dowiodła swojej wartości, rozbijając znacznie liczniejsze siły rosyjsko-szwedzkie i otwierając drogę do Moskwy. Jednakże jednym z najbardziej spektakularnych momentów husarii była odsiecz wiedeńska w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim, gdzie husaria pod dowództwem Jana trzeciego Sobieskiego walnie przyczyniła się do zwycięstwa nad armią turecką. Zwycięstwo to miało ogromne znaczenie dla Europy, zatrzymując ekspansję Imperium Osmańskiego na kontynencie. Lisowczycy, w przeciwieństwie do husarii, byli formacją lekkiej jazdy, która zasłynęła przede wszystkim z taktyki partyzanckiej i działań dywersyjnych. Powstali z inicjatywy Aleksandra Lisowskiego na początku siedemnastego wieku, a ich charakter wynikał z faktu, że walczyli głównie za łupy. Nie otrzymywali regularnego żołdu, co przyciągało do tej formacji ludzi z marginesu społecznego, banitów, hultajów, najemników z różnych stron Europy, a nawet Tatarów i Kozaków. Lisowczycy zasłynęli ze swej skuteczności, bezwzględności i szybkości. Potrafili przemieszczać się z niezwykłą prędkością, co pozwalało im zaskakiwać przeciwników i unikać konfrontacji z regularnym wojskiem w bezpośredniej walce. Jednym z ich bardziej znanych dokonań była wyprawa na Moskwę, gdzie przemierzali ogromne dystanse, pustosząc wsie i miasteczka, co zaszczepiło w ludziach strach przed jeźdźcami apokalipsy. Lisowczycy byli niezwykle skuteczni także na polach bitew w Europie Zachodniej, gdzie walczyli jako najemnicy podczas wojny trzydziestoletniej. Zasłynęli między innymi podczas pierwszej odsieczy Wiednia w roku tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym, gdzie ich działania pomogły w rozbiciu wojsk oblegających cesarza Ferdynanda drugiego Habsburga. Niemniej ich brutalność i grabieżczy charakter działań sprawiły, że szybko stali się wrogami publicznymi nie tylko dla przeciwników, ale również dla własnych sojuszników. Lisowczycy nie wahali się niszczyć wiosek, które napotkali na drodze, bez względu na to, czy należały one do wroga, czy do ich własnych sprzymierzeńców. Z tego powodu, choć ich skuteczność w walce była nieoceniona, nikt nie chciał długo ich gościć na swoich ziemiach. Różnice między husarią a lisowczykami były znaczne. Husaria była symbolem honoru, dumy i dyscypliny. Wojskowi z tej formacji byli dobrze opłacani, a ich szkolenie trwało latami. Walczyli w pełnym rynsztunku, a ich słynna szarża była przemyślana i dobrze zorganizowana. Z kolei lisowczycy działali w sposób chaotyczny i impulsywny, często przystępując do bitwy bez konkretnego planu. Ich głównym celem były łupy. Pod względem uzbrojenia również różnili się znacząco. Husaria używała ciężkich kopii i mieczy, natomiast lisowczycy korzystali z lekkiej broni, szabli, rusznic, łuków oraz poruszali się na szybkich, wytrzymałych koniach, co umożliwiało im wykonywanie szybkich rajdów na pozycję wroga. O husarii mówiono w samych superlatywach, a legendy o jej niepokonanych szarżach przetrwały wieki. Do dziś husaria jest symbolem dumy narodowej i jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli dawnej Rzeczypospolitej. Z kolei o lisowczykach krążyły historie o ich brutalności i okrucieństwie, a ich wizerunek budził kontrowersje już za życia Lisowskiego. Choć przysłużyli się ojczyźnie i byli skuteczni na polu walki, z czasem ich reputacja stała się synonimem bandyckiej działalności. Nawet po zakończeniu służby wielu z nich kontynuowało rabunki i napady na ludność cywilną, co przyczyniło się do czarnej legendy, proszę, która przylgnęła do tej formacji na zawsze. Husaria i Lisowczycy, mimo różnic w organizacji, stylu walki i reputacji, zapisali się jako jedne z najskuteczniejszych formacji kawaleryjskich swoich czasów. Choć husaria znana była z bitwy rozstrzygających, Lisowczycy specjalizowali się w rajdach, niszczeniu zasobów wroga i zdobywaniu łupów, co było ich głównym źródłem dochodu. Przyjrzyjmy się jednak bliżej, jak w tych kluczowych momentach obie formacje zapisały się na kartach historii. W tysiąc sześćset piątym roku podczas wojny polsko-szwedzkiej husaria dokonała jednego z największych triumfów. Bitwa pod Kircholmem stała się symbolem siły i geniuszu polskiej kawalerii. Pomimo trzykrotnie większych sił szwedzkich dowodzonych przez króla Karola dziewiątego Sudermańskiego, hetman Jan Karol Chodkiewicz poprowadził około trzy tysiące żołnierzy, w tym około siedemset husarzy, przeciwko jedenastu tysiącom wojsk przeciwnika. Taktyka Chodkiewicza polegała na wyprowadzeniu pozorowanego odwrotu, co zachęciło Szwedów do ataku. Wtedy husaria ruszyła do szarży. Jej uderzenie było tak potężne, że wojska szwedzkie zostały rozbite w kilka chwil, a straty przeciwnika szacowano na dziewięć tysięcy żołnierzy, podczas gdy Polacy stracili jedynie około stu wojowników. Bitwa pod Kircholmem odbiła się szerokim echem w Europie, wzbudzając podziw dla siły husarii i umiejętności Chodkiewicza. Papież Paweł piąty, król Anglii Jakub pierwszy oraz sułtan turecki Ahmed pierwszy wysłali listy gratulacyjne do Rzeczypospolitej. Husaria udowodniła, że jej strategia polegająca na zmasowanych szarżach była kluczowa w starciach z liczniejszym przeciwnikiem. Rajdy Lisowczyków na tereny Rosji, pokaz bezwzględności i zwinności. Lisowczycy, będący oddziałem lekkiej jazdy, wsławili się wojnami na wschodnich granicach Rzeczypospolitej. Jeden z ich najsłynniejszych rajdów miał miejsce podczas tak zwanego Dymitriad, czyli interwencji wojskowych w Moskwie w latach siedemnastego wieku. Aleksander Lisowski, założyciel formacji, potrafił zgromadzić wokół siebie banitów, którzy prowadzili skuteczne i bezwzględne działania na terytorium wroga. W tysiąc sześćset piętnastym roku Lisowczycy wyruszyli w głąb ziem rosyjskich, nękając wojska cara i pustosząc wschodnie tereny. Ich mobilność była kluczowa. Przemieszczając się nawet o sto pięćdziesiąt kilometrów dziennie, zaskakiwali wroga, wykonując szybkie ataki i szybko się wycofując. Podczas tej wyprawy Lisowczycy, uzbrojeni w szable, łuki i rusznice, stosowali taktykę wojny partyzanckiej, unikali bezpośrednich starć z regularnym wojskiem. Jednym z bardziej spektakularnych sukcesów był rajd Lisowskiego na głębokie terytorium rosyjskie, podczas którego udało im się pokonać wojska dowodzone przez księcia Pożarskiego, jednego z czołowych dowódców carskich. To jednak nie tylko działania wojenne, ale i strach, który wywoływali, budował ich legendę. Bitwa pod Kłuszynem, mistrzostwo husarii w bitwie przeciw przeważającym siłom.
Znaczącym zwycięstwem husarii była bitwa pod Kłuszynem w tysiąc sześćset dziesiątym roku podczas wojny z Rosją. Hetman Stanisław Żółkiewski stanął przed trudnym zadaniem. Armia rosyjsko-szwedzka, licząca około trzydzieści pięć tysięcy żołnierzy, znacznie przewyższała liczebnie siły Rzeczypospolitej, w których znajdowało się około sześć tysięcy pięćset żołnierzy, w tym prawie sześć tysięcy husarii. Mimo ogromnej przewagi liczebnej przeciwnika, Żółkiewski zdecydował się na uderzenie. Szarża husarii prowadzona po nocnym marszu była precyzyjna i bezlitosna. Po rozbiciu części wojsk rosyjskich i zniszczeniu przeszkód terenowych, Polacy przeszli do decydującej fazy ataku, wygrywając starcie dzięki błyskawicznym szarżom. Bitwa pod Kłuszynem otworzyła drogę wojskom Rzeczypospolitej do Moskwy, a zwycięstwo to uznano za jeden z największych sukcesów husarii. Było to także wydarzenie, które miało ogromne znaczenie polityczne. Polacy zdobyli Moskwę i wprowadzili na tron cara Władysława Wazę, co miało wpływ na przyszłość relacji polsko-rosyjskich. Bitwa pod Cecorą, ostatnie chwile sławy husarii. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku doszło do tragicznej w skutkach bitwy pod Cecorą, gdzie husaria zmierzyła się z Turkami. Tym razem brak dyscypliny oraz przewaga liczebna przeciwnika doprowadziły do klęski Rzeczypospolitej, a hetman Żółkiewski poległ na polu bitwy. Mimo przegranej, husaria walczyła z odwagą i determinacją, a jej żołnierze, wyczerpani i odcięci od wsparcia, zginęli walcząc do końca. Pierwsza odsiecz Wiednia. Lisowczycy na scenie europejskiej. Lisowczycy, mimo swojego bandyckiego charakteru, wykazali się odwagą i sprawnością wojskową także na arenie międzynarodowej, wspierając cesarza Ferdynanda drugiego Habsburga podczas oblężenia Wiednia przez wojska siedmiogrodzkie Gabora Bethlena. W tysiąc sześćset dwudziestym pierwszym roku oddziały Lisowczyków wyruszyły na pomoc cesarzowi, walcząc po stronie wojsk cesarskich i odciągając uwagę wojsk oblężniczych. Choć ich brutalność i brak dyscypliny były znane, ich skuteczność była nieoceniona, a interwencja Lisowczyków przyczyniła się do odparcia oblężenia Wiednia. Po zakończeniu działań wojennych Lisowczycy, wyczerpani i pozbawieni łupów, byli często traktowani jak niechciany element, co ostatecznie doprowadziło do rozwiązania formacji. Jednak ich udział w obronie Wiednia przeszedł do historii jako pierwsza odsiecz Wiednia, chociaż była to głównie walka o przetrwanie i chęć zdobycia kolejnych łupów Lisowczycy w wojnie trzydziestoletniej. Ostatnie chwile sławy po sukcesie pod Wiedniem, Lisowczycy zostali wciągnięci w działania wojenne wojny trzydziestoletniej, gdzie zasłynęli jako formacja bezwzględna, która budziła grozę zarówno wśród wrogów, jak i cywilów. Ich rajdy po terenach Niemiec, Czech i Austrii stały się symbolem ich brutalności, a jednocześnie umiejętności przetrwania w najcięższych warunkach. Koniec husarii i zmierzch sławy Lisowczyków.
Ostateczny kres husarii jako formacji wojskowej przypadł na drugą połowę siedemnastego wieku, gdy zmieniające się techniki wojenne oraz rozwój broni palnej sprawiły, że ciężka jazda traciła na znaczeniu. Bitwy, które kiedyś wymagały konnych szarż, coraz częściej rozstrzygano na dystans przy użyciu muszkietów i artylerii. Ostatnie kampanie, w których husaria uczestniczyła, pokazały już pewne ograniczenia tej formacji wobec bardziej zmodernizowanych jednostek wojskowych, jednak legenda niepokonanych husarzy przetrwała wieki. W późniejszych latach husaria stała się symbolem niezłomności i waleczności, będąc inspiracją dla wielu formacji kawaleryjskich aż do czasów dwudziestowiecznych. Lisowczycy zaś, którzy często pozostawali pod silną krytyką za swą brutalność i niezdyscyplinowanie, zostali ostatecznie rozwiązani. Formacja ta nie była dostosowana do zmian w zakresie profesjonalizacji wojska. Choć ich metody walki były skuteczne w czasie wojen partyzanckich i rajdów, stawały się coraz mniej akceptowalne w obliczu nowych reguł wojennych, które wprowadzały ograniczenia dotyczące rabunków i grabieży. Dziedzictwo husarii i lisowczyków husaria jest po dziś dzień symbolem narodowej dumy i męstwa, a ich triumfy pod Kircholmem, Kłuszynem i Wiedniem wzbudzają podziw. Motyw husarii często pojawia się w literaturze, sztuce i kulturze popularnej, gdzie przedstawiana jest jako symbol niezłomności oraz unikalnej polskiej siły i odwagi. Dziś husarze przedstawiani są na paradach wojskowych i rekonstrukcjach historycznych, a ich zbroje, kopie i skrzydła pozostają w świadomości zbiorowej jako ikony polskiego oręża. Lisowczycy natomiast, mimo że budzili postrach i negatywne opinie, zapisali się w historii jako niezwykle skuteczna formacja najemnicza, która swoją brutalnością i brawurą zaskarbiła sobie miano jeźdźców apokalipsy. Są oni mniej obecni w kulturze masowej niż husaria, ale ich historia inspiruje historyków i miłośników wojskowości jako przykład niekonwencjonalnych metod walki, jakie stosowano w czasach, gdy normy moralne na wojnie były zupełnie inne niż dziś. Husaria i Lisowczycy to dwie formacje, które mimo odmiennych cech i strategii wspólnie przyczyniły się do potęgi militarnej Rzeczypospolitej. Ich historie pełne są zwycięstw, dramatów i legend, które do dziś stanowią inspirację i przypomnienie o złotych czasach polskiej wojskowości. To, co je różniło, a zarazem łączyło, to niezaprzeczalna skuteczność oraz wpływ na losy Rzeczypospolitej obojga narodów i Europy. Na dziś to już wszystko, ale po swojej stronie masz kolejny mój film, do którego obejrzenia serdecznie Cię zapraszam. Do zobaczenia za tydzień w sobotę i dziękuję za uwagę.